Dzień dobry, dzień dobry, Polish Duckmaster się kłania. Słuchajcie, co zrobić, aby mieć zdrowe kury? Cały czas będę nakłaniał do tego i zachęcał, abyście kupili swój inkubator, zainwestowali pierwsze trzysta złotych w inkubator zamiast w kupowanie, słuchajcie, kur z fermy drobiu, czy od jakichś handlarzy z rynku lub z targowiska, gdzie te kury to są na pewno kury fermowe i na pewno były trzymane w bardzo sterylnych warunkach, w sensie w pomieszczeniach zamkniętych z brakiem dostępu do słońca, tylko oświetlane sztucznie, pasione tylko paszami. Słuchajcie, takie kury w, po wprowadzeniu do własnych hodowli, takich przydomowych, kompletnie nie są odporne, zaczynają bardzo szybko chorować, zaczynają łapać przeziębienia, zaczynają dostawać mykoplazmy, yy, zaczynają padać. O tym fermy drobiu głośno nie chcą mówić, bo chcą, aby nabijać im kasę yy, i co roku kupować od nich kury, bo takie kury fermowe to są kury jednoroczne. O tym też się głośno nie mówi, ja chcę ten trend przełamać. Pamiętajcie, inwestujcie we własne kury i inkubację własną.